Jump.
Cześć, witam was wszystkich, przepraszam na chwilę. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SchlodiM, a tutaj gramy sobie znowu w World of Warcraft. Znaczy nie znowu, to jest mój pierwszy odcinek. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, pokazałem wam, jak radzę sobie z zainstalowaniem Ashran i za darmo zagrać w World of Warcraft, więc wbijcie sobie jak chcecie. Yy, ogólnie tutaj co? Ja ogólnie teraz, tak ogólnie grałem na globalu. Kupiłem World of Warlords of Draenor. U mnie to się stało tak, że ja chciałem sobie zagrać na wszystkim i tak jakby moi, moim rodzicom nie spodobało się to, że chcieli, nie chcieli już płacić za World of Warcraft. Dlatego mm, sobie jakby tak zrobiłem, że nie gram w World of Warcraft ten, a ja się z World of Warcraft nie umiem rozstać. Dlatego stworzyłem sobie takie, takie konto, takie konto na Ashranie i tu sobie gram moją rudą trolicą, która jest mnichem, mnichem. Ja nigdy nie miałem Mist of Pandaria, więc jestem zajebiście ucieszony. Mm, tak, co do tej bety, mm, co mówiłem w poprzednim odcinku, jak instalowaliśmy World of Warcraft za free, e, było tam takie powiedzenie, że Worgeni i gobliny nie działają. Działają, tylko jest jeden mały problem. E, jakby nie przejdziecie kampanii ten, tylko tam są taki, jest taki portal, jeśli w którego wejdziecie, to odrodzicie się w Orgrima bądź w Stormwind. Tak właśnie, co tu mamy? Co to zabije? Nie wiem, co to jest. Powinienem dać radę chyba. No na pewno dam radę, zajebałem. Co tu mamy? Wezmę sobie to. To tego nie musiałem brać, ale to sobie wezmę. Co to jest? To było trzydzieści centów w życiu. Ja miałem iść, zobaczyć. To chyba tych asasynów tu chyba nie ma, bo ja ich tutaj szukałem troszeczkę. I tak jakby ich nie znalazłem, więc sobie to abadnę. To też jakoś w miarę cenne nie jest. A ja sobie pójdę do tych, do tych, tych, yy, szukać tego, tego dziadostwa takich. To bym chciał wyłączyć, bo to strasznie ogranicza widoczność.
Ty wydawałeś tego questa, tak? Tak. Dobra, to ja sobie idę teraz w tą stronę. Tam miałem iść. O kurna. Weźmiemy sobie mounta. Mam, zrobiłem sobie tutaj już kilka takich, te, mam, zakupiłem sobie eleki, eleki sobie zakupiłem, bo mam jeszcze paladyna mojego kochanego. I tak jakby zrobiłem sobie jeszcze krasnoluda. Mm. No i tak sobie chodzę po tym świecie, nabijam sobie te levele, chodzę po instancjach z kolegami, bo ogólnie moi, moi koledzy to nigdy nie lubili grać w WoWa, bo zawsze płacimy, płacimy, nie chcemy płacić, to jest za drogie, żeby płacić. No więc yy, teraz ich przekonałem, a zagraliby chętnie, więc grają teraz. O kurwa, mamy tutaj te chuje. Dobra, zajemy sobie tego tu. Chodź tu. Tu, tu, tu. Zajebałem. E, tak, zmieniło się intro, ponieważ poprzednie intro było do dupy i było takie, że ja sam przez pół ten... W ogóle jak ktoś słyszy, to słychać wszystko, ale bo mój mikrofon, ten co używałem w poprzednim odcinku, był taki strasznie gówniany, to był taki... Mm, taki jakby... Taki jakby... Yy, to był mikrofon ze słuchawek i on jakoś, jakoś tak nie lubił ze mną współpracować, o. No i tak sobie powiedziałem, a to, to bo wezmę smartfona i przez smartfona nagrywam dźwięk. Jak? Przez Skype'a. Przez Skype'a nagrywam dźwięk, wyłączyłem dźwięk mikrofonu. Mm. Ale przecież Bartek, byś ty się słyszał. No, no tak, słyszałem się, tylko że słuchawki są podłączone, a słuchawki są obok, dlatego ja nie słyszę sam siebie i to jest plusik. Plusik, a wy nie będziecie słyszeć chyba tego szumu, tego co mam nadzieję. Dobra, bo tu mamy jeszcze tego wiena. <laughs> Dobra, idziemy tu. Co to jest? Jeszcze jedno takie potrzebuję. Czyli misie, misie lubi się. Siema, mogę cię zabić? Pewnie, że mogę. Chodź. Tego cię nie bierzemy. E, czy ja to wziąłem? Nie wziąłem. Tuska, hehe, Tuska. Donalda Tuska. Dobra. Dziewięć. Dziewięć. Chodź tu, misiu. Kur. Na hita go wziąłem. Bo ja chuj ja to biorę. O, to jest fajne. Co tu mamy? O, to sobie wezmę. To drogie. Ile my tu mamy kasy? Dawno na niej nie grałem. O, to chyba będę sobie musiał przesłać. To jest level dwudziesty czwarty, ale przydałoby się na mojego szamana. Albo na mojego paladyna. Bo mój paladyn opiera się głównie na broni dwuręcznej. To też muszę paladynowi wysłać.
A to... To by się przydało mojemu... To chyba wyślę mojemu temu. Mojemu temu. Dobra. Nie będziemy się to widzę. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, nie wiedziałem, że takie coś mam. No to sobie wyślę. Przepraszam. Już jadłem. Co? Już jadłem. Jesteśmy po przerwie, wbito mnie do pokoju. Znaczy długo, dużo do was nie minęło, nie? Gdzie to jest? Ja robię jako ten radio, a wy słyszycie pewnie albo wspaniałą muzyczkę z World of Warcraft, albo albo czy ja nie, dobra, macie, macie, dobra. Macie wszystko chyba włączone. Chyba że znowu coś popierdoliłem. Dobra, co to jest? Aha, to jest to takie gówno. To powoduje, że jestem większy, silniejszy i nie oddziałują na mnie te wszystkie ten... No jeszcze się muszę połapać. To jest teleportowanie na Pandarię, a to? To jest jakiś buff. To jest te przyspieszenie, a to? Bo leczenie zajebiste, fajne. Tego nie sprawdzałem. Dobra. Wezmę sobie to. Yy, gdzie ja mam iść? Ja chyba prze... Coś spierdoliłem. Ja już to... What the fuck? What the fuck? Muszę zdobyć jeden taki śmieć. Serio, ja to przez pięćdziesiąt dwie minuty będę miał. What? Dobra, czyli cały odcinek będzie na, poświęcony temu, że mamy okulary dziwne. Dobra, idziemy. Mam genialny pomysł. Mam nadzieję, że się sprawdzi. O! Myślałem, że mi zlagowało, nie? A tak, fioletowy. A ty jesteś dziewczynką, to weź sobie fioletowy, nie? Tu, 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 tu. Czy to działa na maucie? Nie, niestety. A to sobie pobiegniemy. Ja lubię biegnąć w tej grze. Dobra, weźmiemy sobie już tego mounta. Wezmę sobie Eleka. Eleki to są takie przyjazne słodziaki. W ogóle są takie, o, widzicie, takie brum, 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 brum. <laughs> Się częściej jedzie tak. Fajne. Jedziemy tutaj.
Tu, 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 tu. No, siema. Chcesz, żebym oddał ci questa, prawda? Tak. E, mało mi to dało. To mieliśmy wykonać, ale mm, to nie działa, nie? Dobra, gdzie ja mam jechać? Mam jechać tam. O kurde. Hmm, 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 hmm. Czy ja mam lotniskowiec, że tak to ujmę, do tamtego miejsca, czy nie za bardzo? Eee, ogólnie mam mało tematów, więc ja teraz opowiadam duże, ale wolałbym odpowiadać na jakieś pytanka, na przykład World of Warcraft, bo tam na globalu troszeczkę siedziałem. Znaczy nie tyle co Nexus, bo ogólnie Nexus siedzi cały czas, ale tam osiemdziesiąty level na Burning Crusade miałem, więc jest okej. Okay. Tak wyszło, że... To... A, jeszcze chciałem powiedzieć, że... Mm, czemu nie wykonałem poprzedniego questa? Poprzedni quest był zbugowany, ponieważ, iż gdyż... O, dobra, przelecimy sobie do tamtego miejsca. I z tamtego miejsca przelecimy trochę bliżej. E, poprzedni quest był zbugowany, ponieważ iż gdyż e, tu są bardzo dużo questów zbugowanych. Zaraz zobaczycie, po prostu w tym miejscu, do którego polecimy, elfy powinny się napierdalać z orkami. Co robią? Stoją i mają napisane nad głową dead. Zajebiście, ale tak się gra zajebiście. Właściwie tak questy robimy poniekąd. Expić sobie expimy. To, że słyszałem, że za to, że te questy są zbugowane, to niektóre, znaczy jest zwiększony dochód doświadczenia nam z zabitych stworów. Podobno, nie wiem, ale podobno. Yy, tak, wracając do tych worgenów. Worgeni mają te portale w swoim, tam gdzie się respią, do Stormwind. I ze Stormwind muszą lecieć na przykład do ludzi, żeby sobie tam od, zrobić te pierwsze questy. I, ten, i to jest bardzo daleko, więc czy to się opłaca, to ja nie wiem. Dobra. Tak samo jest z goblinami, tylko że oni lecą gdzieś indziej. Dobra, jesteśmy tu. Widzę, że jest dzień. Fajnie. Tu. O, tutaj mamy jakiegoś... Jest piąty. A, słabek. Parist? Troll druid. Druid. No, widzicie. Dramatyczna walka. Dobra, pojedziemy sobie na mouncie. Weźmiemy sobie tego. I jedziemy.
No dobra. O czym ja chciałem gadać? Jest taka pewna rzecz w World of Warcraft, co bardzo niektórych ludzi dziwi. Jest to Warlock, yy, Warlock, Orc. Orc Warlock. Dlaczego tak się stało? No, jak ludzie nie znają lore, to jest trochę dziwne, bo Orc, War, Warlock albo Mag. No, co to jest, nie? Ork może być szamanem, nie wiem, to jest taka rasa ten, ale... Ale orkowie byli głównie mm, związani bardzo z demonami i przez to, że są zieloni, to jest normalnie normalny kolor ich skóry to jest brązowy, taki czerwień troszeczkę. No ale mniej więcej przez to, że tak skontaktowali się z demonami, używając i magii demonów, demony sprawiły, że oni byli zieloni, tak, albo czarno-czerwoni, jak się napili tej krwi mamrota. Co się stało się? Idziemy dalej. No i przez to, że są zieloni, to ogólnie są zieloni. <laughs> Dobra, ja muszę lecieć do tej bazy tutaj, jak widzę. Fajne są te bazy w Ashenvale. To ogólnie Grom Hellscream je zrobił. O kurwa. Ha, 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 ha. Coś chyba tu nie poszło. Będę musiał tu jakoś przekraść albo coś. O, czaruje śmieć! Zginę, zginę śmieć! Śmieciostwo! Gin! Aaaa! Uciekam! Uciekam! Ratunku! Gdzie tu jest? Uratuj mnie, śmieciu! dwudziesty drugi, to spierdalaj! Co to jest? Czy to jest burzliwiec? Tak, to jest burzliwiec. Dziwne. O, dużo ludzi jest. Matko Chrystusa. Kim ty jesteś, człowieku? Dlaczego ty... Aha, bo on nie musi latać tym śmieciostwem. Haha. Dobra, lecimy sobie tu, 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 tu. Siema. Chciałeś coś ode mnie, nie? No. Dobra, teraz tak. Intelekt mi chyba będzie potrzebny, ale moje E Q jest takie, że... Gdzie jest mój bak? Bak jest tutaj. Sylwankuk. A to? To w sumie mi nie jest potrzebne jakoś. Tu mam intelekt. A w to pójdę. Dobra. Mam jakiś raport złożyć? Serio? To jest kurwa jaja sobie robić? Serio, jaja sobie chyba robię. Raport złożyć? To jak kurwa chłopiec na posyłki jestem? Tu nic nie ma dla mnie. O kurwa.
Hello. W sumie jestem trolicą, więc... Rudą trolicą. W ogóle napiłbym się. Ogólnie, ogólnie gram tym... Oj, ogólnie jak ogólnie. Bartek, jesteś genialny. Ogólnie jak ogólnie. Nie, ogólnie jak ogólniak. Kurwa, Bartek, ja pierdolę. Ogarnij się. Dobra. Mm. Można sobie te zadania tutaj. Nie będzie problemu. Dobra, sobie zrobiłem night flight. Gdzie ja mam ten... To. What the fuck? What? What work? Dobra, what work? A to? To, to, to jest jakaś instancja? Chyba tak. Będę musiał instancję przejść. To co zrobię z kolegami. Ale ogólnie to nagram, więc, więc wiecie. Wiecie jak to będzie. Tu, tu, tu. Taki odcinek jak se latam rudą to jest takie troszkę gówieno, bo ogólnie tutaj no, robię te questy takie troszkę już większe, ale fajnie lata się. Ogólnie opowiem wam jeszcze taką historię, bo ogólnie tyle jest ogólnie kur tyle jest questów yy, u wkurwiających u, u krasnoludów, że mnie to przeraża. Więc ja sobie moim krasnoludem przeszłem do takiego miejsca, które nazwałem y, miejsce. Nie, nazywa się Blood Isle. To jest druga lokacja u krwawych elfów. No i tam właśnie sobie tak ekspię, bo nie lubię ekspić. Co tu jest? Ja sobie to jeszcze tego to muszę przejrzeć. To są jakieś, kurwa, hoduję tu szczurki, kurwa. Karaluszki. Czy to wybije? No, edu chi, chi chicken, chi chicken. O, ho, ho. Spadają z nieba. Ruble, to spada z nieba. Co tu mamy? Jakieś gówieno. Dobra, idę. Szczury spadają z nieba. Ja nie chcę, ja idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę. Ja już tu nie chcę być. Dobra. Tak mnie troszeczkę zastanawia, jak ja bym mógł w sumie zabić tamto gówieno. Co to jest? Local car. Może jeszcze to super.
Muszę iść tam. No dobra. No niech wam będzie. Powiedzmy Pixel. Zajebiście cię nazwali, nie? Pixel. Kurwa, dobrze, że nie grafik. Dobra, jedziemy najpierw tam, bo to był pierwsza kwestia. Chociaż... Nie, bo tam mamy blisko, żeby sobie polecieć. Idę w tamtą stronę. U, uhuhu, moja noga. Trzy palce. Dwa palce za dużo, śmieciu. Yeah. Co to jest? To jest jakiś most. Sobie przyspieszę. Skądś pamiętam ten most. Uuu. A jeszcze taką pytanko. Chcecie, żeby nagrał Warcraft trzy ogólnie, gdzie wszystko tłumaczę na normalu bądź hardzie, czy, czy nie za bardzo? Bo ja ogólnie Warcrafta bardzo lubiłem. A teraz go nagrał Ignacy, więc nie wiem. Ja mam ogólnie mało widzów. Wiem, że jest, jesteście tam, ale jest was mało. A to taki śmiecioch taki. Go zabijam na dwa hity. Ja jestem już tak wyjebany w chuj, że w ogóle to są jakieś demony. To chyba są demony, które przyszły... <laughs> Kurwa, jak lata. Infernus! O, mam coś, co, wy... co wyślę na Paladyna. Infernus! Jej! Infernal, ale to się Infernus w Warcrafcie nazywało. Ale fajne. Kurde, na hita zajebuję. Infernusa. Co to kurwa jest? Jak ja się pamiętam, męczyłem w tym Warcrafcie. Ja pierdolę, na hardzie to było coś niesamowitego. To jest coś niesamowitego, nie? Się tak z, z tym gównem jebałem. Normalnie jak wasza matka, nie wiem, z ojcem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To było tak ciężkie. To, to było, kurwa, nie wiem. To było nie do przejścia. O, intelekt właściwie to było. <laughs> Sobie będę ich mordował tutaj. W zadośćuczynienie. Pójdź tu, skurwielu. Na hita go z ciosu ci. Idziemy. To się coś ci... Nie, Tiger Plum to się nazywa. Skubuska! Siema! Nienawidzę tych śmieci. Siema.
Se nawet kuli śmieciostwa nie umiem. Ile mi ten daje? dziesięć. Dobra. No to idę. Tam są orkowie. Chyba. Mam nadzieję taką. No, orkowie. Prawie pewnie to jest. Nightstone Woods. Tu jeszcze nie byłem. No ja prawie mam dwudziesty dziewiąty. Myślę, że dwudziesty dziewiąty jeszcze dzisiaj wbijemy. Taką mam nadzieję. Satyr Horns potrzebuję, czyli te rogi satyra, nie? Oho, ho, patrzcie, kogo my tu mamy. Czemu oni broni nie mają, śmiecie? O, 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 o. Mhm. Moje lepsze. Chodź tu, śmieciu. Co to jest? Czemu ja jednak to biorę? To już po prostu działa. Może ja mam dwudziestą ósmą te całe, nie wiem. Tu chyba kogoś muszę zabić, jakiegoś większego. Ciebie chyba. Nie? Muszę cię zabić. Jest. Jednego zabiłem. A, was też muszę zabijać. Może jest mało tutaj. Znaczy, nie, że mało, tylko słabi jesteście. Kurwa, jak można być tak słabym? To jest jakiś ten... Dobra, gdzie ja tu mam iść? Tu takie... Trzech takich protektorów mam pozabijać. A gdzie ci protektorzy są? Ciebie zabiję może, co? Hmm. Kurwa, nie drzyj się tak, tylko umarłeś. Zaraz się zrespisz. Hehe. Kurwa, kolejny protektor, mam nadzieję, tak. Siema, stary. Jak ci się żyje? Mam nadzieję, że źle. Ten też się drze, kurwa. Co nie mam do tego darcia japy? No to jest jakiś... O, jest tam trzeci protektor. I dobra. No i mi szybko zadanie zrobione, nie? Nie. Łatwo. Ten nawet jakiś magię użył, nie wiem czegoś. Ja ci pokażę magię, patrz. <laughs> I nie ma śmieci. W sumie to może jakbym się uparł, to bym zabił tamtego śmiecia. Ja już dużo bił w sumie. Nie wiem, czy bym go zabił. To ciężkie by było, ciężkie, ciężkie. No, jest wreszcie coś do się napicia. O, też w sumie. Gdzie moja woda? Gdzie moja woda? Je, tu jest woda. A ja tak mam cholerstwa. Trzeba by to wszystko sprzedać, nie? Pizdu.
Dobra, myślę, że wbiję ten dwudziesty dziewiąty i chyba pójdę już spać, chciałem powiedzieć. Nie, nie pójdę spać. <laughs> Jest rano. Pójdę skończyć odcinek i pójdę sobie coś przesłać na mojego paladyna. Co my tu mamy? Jakiś rwi drzew. To chyba dobre. To jest nasz... To jest forteca nasza. Twierdza właściwie. Chociaż nie, to bardziej forteca przypomnę. Ale zajebiście wielkie. To ten rwi drzew. To ten rwi drzew. Twierdza, czyli. No, coś laguje. Nie wiem, takie ścinki dziwne. Czym jesteś, śmieciu? Kurwa, duży jesteś, kurwa. Przedawkowo danonki widać. Keldorei. Keldorei. Co to są Keldorei? Keldorei to są krwawe elfy. Bo kiedyś były Quindorei, prawda? Tak. Tak chyba kiedyś było. Inventory jest full? Kto powiedział, że mam inventory full? Coś słabego to. Poza koperki. Powiedziałeś, że mam inventory full? Nie, człowieku. Nie mam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam dwudziesty dziewiąty level. Eee, dobra. Chciałbym sobie jeszcze coś zobaczyć. Mam pięćdziesiąt questów odblokowanych na dwudziestym dziewiątym poziomie. Nie jest za dobrze, ale spoko. Tiger Strikes. Od na trzydziestym mam dopiero umiejętność. A to świństwo. O kurwa, widzieliście go? Ale zamachowiec. Kurwa mać. Szaman wojennej pieśni. Czyli mówiłem, to jest twierdza groma. Było prawie pewne. Dobra. Myślę, że dzisiaj sobie już pożegnam się z moim najlepszym przyjacielem. Ej, no weź. Trzymamy się za rączki i żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony był... Kurwa, naprawdę musisz cały czas do przodu chodzić. Żegnam się z wszystkimi bardzo serdecznie. Ja byłem SchlodiM i ze mną jest Warsong Shaman, albo nie, ty nie wiem kim jesteś. Chodzi w prawo i w lewo i dobra. No to Na razie, cześć, trzymajcie się. Pa! Pa, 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 pa. Pa.